Cześć, witam wszystkich serdecznie, tu Piotr Gra z tej strony i zapraszam Was dzisiaj na filmik. Mniej więcej będzie taki przegląd, jak to można powiedzieć, co się dzieje ciekawego. I zobaczymy najpierw MyCointainer, jak nam tutaj kopie kryptowaluty, jak nam kopią. Zobaczmy sobie dzisiaj DV. Ładnie ostatnio DV idzie do góry. Fajny bardzo projekt. I jak widać już 104 sztuki mamy nakopane. Tutaj mamy Devianta. 15 sztuk już nakopanych. Elektrę zdobyliśmy w airdropie, już 26 sztuk. Nie jest jej za dużo, ale zawsze coś. Energy 7,33. Strasznie ostatnio słabo kopię Energy, ale już parę osób mnie się pytało, ale dlaczego? No i powstało masę masternod. Ten, jak to mogę powiedzieć, trudność tego wydobycia i ogólnie to wszystko wzrosło i coraz mniej się dostaje, bo przedtem jak było 10 tysięcy sztuk, dla wielu osób było to nieosiągalne. Teraz na Energy mamy 1000 sztuk, żeby masternodę postawić, także to wszystko nam spadło w naliczenia. Mam nadzieję, że kiedyś cena pójdzie do góry. I tutaj takie drobniejsze pomijamy. Polisa mamy tutaj wrzuconego. Już jest 14 sztuk też nakopane, prawie 10 euro na wartość. Rapids 136 sztuk Sinsa. Także cały czas nam tutaj fajnie kopie. Ostatnio przejdziemy teraz sobie na CoinDeal. Jeżeli ktoś z Was tej giełdy nie ma, a były już dwa airdropy, to obecnie nic się nie szykuje, ale ktoś jakby się zarejestrował tutaj, to może sobie, jak ściągnie apkę, 20 CoinDeali dostanie. Po rejestracji, po weryfikacji 20 CoinDeali, ale sprawdźmy, jak sobie tutaj kopię. A jak macie ewentualnie 100 sztuk i trzymacie na portfelu tutaj, to jest ten staking, jest tutaj u góry samej. To raz w miesiącu, pod koniec, bliżej końca miesiąca, gdzieś tak po 15, koło 20 jest zawsze głosowanie i jeżeli 100 sztuk jest na portfelu, to jak zagłosujecie parę razy, to można parę dziesiąt CoinDeali zgarnąć. Ja ostatnio 3 razy zawołtowałem, trochę się spóźniłem i dostałem 45 sztuk, wcześniejszym razem 60, także można sobie pozwolić nastukać.
Bo tak to sam staking CoinDeala na CDL, na tej giełdzie CoinDeal CDL jest 1000 sztuk minimum. My mamy już 1258. Czasami zatrzymuję staking, bo stówkę wypłacam, żeby mieć tą stówkę na portfelu, jak przyjdzie to głosowanie na... A głosowanie jest na kryptowalutę, jaką mają wprowadzić. I tutaj jest tak, że możemy sobie ustalić, co chcemy, żeby nam te 1000 sztuk dawało w tym stakingu. Też CDL token, CoinDeal token właśnie, albo Bitcoina, albo USDT. Najlepiej, no jeżeli będzie rósł CoinDeal, to jest 11%, w Bitcoinie jest 9% płacone, w USDT 6%, jak się nie mylę. I obecnie właśnie cały czas tu kopię właśnie, to są te dane statystyczne takie. Tu już 4 sztuki, tu mi 3 sztuki, bo to ja mówię, tak jak mówię, zatrzymywałem kopanie, żeby stówkę sobie wypłacić, by zagłosować. Także fajnie do przodu cały czas. Sobie kopię tutaj. A też łatwy sposób zdobycia sobie, szybko nazbierania sobie, żeby mieć 1000 sztuk. Zacznijcie działać w LBRY i tam za swoje te publikacje zdjęć, PDF-u czy coś takiego możecie tutaj na CoinDeal przesyłać sobie LDC, sprzedawać i za to skupować sobie na przykład CoinDeal tokeny. Ja tak już zrobiłem i dlatego tu już mi stakuje i to jest jeden właśnie z takich fajnych pomysłów, jak co zrobić, żeby działało, nie? Na DLive'ie to akurat nie jestem teraz zalogowany, ale obecny fajny wzrost już jest na 30%, prawie 31%, ostatnio był nawet już 40%, 2-3 dni do tyłu 25%, różne zyski są w firmie, ale przeciętnie do 600 sztuk, nawet czasami 700 dostanę BitTorrenta dziennie. Także jeżeli ktoś się boi tej platformy, to powiem tak, że to jest ściśle powiązane. Tron, DLive i BitTorrent. To są ściśle wszystko jest powiązane. Tron sam sobie jako blockchain i cała ta firma kupiła BitTorrenta. BitTorrent służy, jest jako token właśnie do takich transakcji, jak to mogę powiedzieć, że jest do ściągania właśnie pewnych danych, plików i w ogóle. A DLive jest firmą, jak to można powiedzieć, taką streamingową wideo i potrzebuje ściśle BitTorrenta. BitTorrent potrzebuje blockchain Blockchain Trona i właśnie nie patrzyłem, bo jeszcze ściśle tam powiązane w DLive'ie taka kryptowaluta jak Lemon i chyba ona, nie wiem dokładnie, nie sprawdzałem akurat jej, czy ona jest na tym, na blockchainie jako token Trona. Ale to jest Tron kupił DLive, a to jest wszystko powiązane razem, także fajna opcja, że można wrzucać tutaj, niekoniecznie trzeba działać ogólnie na DLive'ie, ale że można wrzucać i pomagać i to jest po prostu taka pula, co się tam zbierze, pomaga tam ogólnie DLive'owi w tym przesyle danych i tego wszystkiego, a że firma osiąga jakieś zyski z subskrypcji, z płatnych subskrypcji, z reklam i w ogóle z innych rzeczy, to 25% ten puli trafia do podziału wśród osób, które wrzucają tam swoje BitTorrenty. I to jest ściśle wszystko trzy razem powiązane sprawy, czyli Tron, BitTorrent i DLive. Także to nie jest jakieś skamerskie, bo już mówię, tak jak mówię, DLive jest już od 3 dobrych ponad lat. Teraz sobie jeszcze sprawdźmy, jak nam kopie na Atomiku obecnie. Mam tu wrzucone trochę Komodo. A to są transakcje, jak wycofywałem z tego, ze stakingu, żeby mi szło na portfel, żeby więcej stakował. Dobra, staking. Atom. Cały czas kopię, już niedługo mogę claimować. W sumie już mogę, ale dobra, nie będę teraz robił. Zadowolony jestem, bo już dostałem swoje z airdropa AVC tokeny na Atomic Wallet. 15 sztuk dla mnie i resztę z poleceń wpadło, także to jest na wartość gdzieś koło 18 dolarów. Wrzuciłem już w staking. Jak widzicie, 17% zwrotu jest od 10 sztuk do prawie 1000, od 1000 do prawie 10 tysięcy 20% i powyżej już 23% zwrotu w skali roku. Także fajna sprawa. Jeden taki motyw jest z tym stejkowaniem AVC, że trzeba mieć BNB trochę. Trzeba mieć Binance Coina, żeby to ruszyło stakowanie. Co tu jeszcze mamy? TRX też już trochę, to tutaj już cały czas wycofywy, coś tam nazbierało się jeden, claim i dalej staking także rośnie.
Atom Komodo. O, tu już też mogę sobie sukces. Back. To pójdzie teraz mi za jakiś czas na portfel i będzie coraz więcej mi stakować. Także jest bardzo fajnie. Airdropy. Accept 28 powinno wpaść niebawem. Tak samo z Winkiem. Jak się trzyma BitTorrenty. I Jazz ostatnio wpadał. 5 sztuk, trochę wpadło, jeszcze wpadnie 28. Także ogólnie powiem, wszystko się rozwija, wszystko działa i byle tak dalej, żeby nam kopało i przybywało. Trzeba by tu jeszcze dorzucić jakiś kryptowalut do stakingu. Jeszcze możemy właśnie Tezosa tutaj sobie wrzucić, Ontology, Neogas jest mały procent, Algo 5,6. Także Algorand, trzeba by pomyśleć może o Algorandzie sobie tutaj wrzucić. I zobaczymy, jak tu będzie stejkować. Także ogólnie fajnie. I tak jak mówiłem, jeżeli chodzi o CoinDeala, gdzie on jest? Tutaj. Jeżeli chcecie właśnie sobie za darmo, raczej za darmo, za to poświęcony swój czas, załatwić tych trochę CoinDeali, to mówię, zacznijcie działać na LBRY, powrzucajcie trochę zdjęć, zdobądźcie tych, tutaj na CoinDealu można w takich mniejszych ilościach sprzedawać te tokeny LBC, a czy nie tokeny, kryptowaluty LBC. Obecnie chyba z 350, mniej więcej wychodzi 1 do 1. A tutaj jakbyście sobie po trochu, po trochu działali, tu 30, tam 40, tu z tej aplikacji 20 plus na przykład właśnie te będą raz w miesiącu te głosowania, którą kryptowalutę wybrać. Zaraz sprawdzimy te głosowanie jeszcze raz, czy jest dostępne, czy może coś pisze. Vote. Tutaj wejdziemy na vote. Na razie nie ma głosowania jeszcze. To jest ostatniego razu właśnie dostałem 46 sztuk. I nie ma, ale niedługo powinno być. Tydzień, może półtora i głosowanie. Tylko trzeba mieć 100 sztuk na portfelu, żeby głosować. Ja się trochę spóźniłem, można było nawet pewno koło stówki uzyskać dodatkowo tych tokenów. Także jest wiele miejsc, gdzie można zdobywać kryptowaluty w prosty, łatwy sposób, tylko właśnie poświęcenie swojego czasu. A co też właśnie ostatnio parę pytań dostałem Bo zrobiłem taką właśnie że pierwszą tak jakby lekcję, że jak zacząć z tymi, od czego bym zaczął, czyli tam przeglądarka Brave, portfel Atomic Wallet. Ktoś się tam pytał, że mu to nie działa. Nie będziesz dostawać tokenów Basic Attention Token codziennie, a ci to coś tam widać, nie? Jeżeli kliknie się w daną reklamę, jeśli się pojawi w prawym okienku dolnym, jak klikniesz, to ci coś tam wejdzie na portfel, ale na główny portfel to wchodzi raz w miesiącu i tam jest podane ogólnie, że chyba na teraz, na lipiec już chyba 5 albo 6 będzie następne rozdanie tych Basic Attention Token. I po prostu, jeżeli ktoś nie wie, jak tam właśnie działać w tym Brave'ie, to po prostu to jest u nas chyba jeden filmik czy dwa o tym, a tak to jest bardzo szczegółowy artykuł opisany co po kolei ze screenami i nie ma problemu trzymać się tego. Bo już niebawem zrobię filmik, jak na przykład zacząć z tymi, w darmowy sposób zacząć właśnie z takimi kranami i co zrobić ze zdobytą kryptowalutą, gdzie sobie mniej więcej przerzucić, żeby to zaczęło już pracować. I na przykład co tydzień czy co dwa sobie przerzucać, tam już gdzieś pracuje i zdobywamy coraz więcej. Także muszę sobie jeszcze skonsultować z kolegą, które krany obecnie najlepiej dają i w których miejscach warto, bo ja nie ogarniam też wszystkiego, to część ogarnia Mateusz, część ogarniam ja, część ogarnia Norbert. Także my skonsultujemy sobie, które te kraniki czy inne miejsca by były najlepsze, żeby przyspieszyć sobie taki efekt, że coś zdobyć, poświęcimy trochę czasu swojego, a później nam będzie to zarabiać, przerzucimy w inne miejsce i zacznie nam zarabiać, jakaś kryptowaluta zacznie się kopać i tak najlepiej to rozwijać, żeby taki właśnie ta kula śnieżna się pchała coraz większa taka i było coraz więcej tych kryptowalut i w różnych miejscach, nie tylko w jednym. Dobra, tyle z mojej strony. Wszelkie linki do tego, co dzisiaj było, będą pod spodem. Trzymajcie się, cześć i do następnego.